Dziś wam opowiem, jak prawie umarłem.
Mocno zaniedbany i trochę pijany, a niebo śmieje się do łez.
Ty gnoju, ty chcesz opowiadać o swoim dzieciństwie, jak ty masz dziewiętnaście lat? dziewiętnaście lat to ja miałem dziewiętnaście lat temu. Okej, stop. Już się bronię. Jestem jednym z tych młodych roczników. Urodziłem się dosyć niedawno temu. To fakt i nie będę walczył z waszymi Pegasusami oraz Tamagotchi, ale też się troszeczkę na to załapałem. I wydaje mi się, że moją bezbronną cegiełkę mogę dorzucić i trochę poopowiadać o swoim dzieciństwie. A dzieciństwo miałem ciekawe, jak chyba każdy z nas. W taki sposób zapraszam was na moją nową serię, gdzie będę opowiadał o moich sytuacjach z dzieciństwa, historiach, aspektach. Jest tego całkiem sporo. Zrobię to jak każdy youtuber, aby wybadać teren. Jeżeli chcecie kolejny odcinek i spodoba wam się to, co właśnie obejrzycie, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie ich pięćdziesiąt tysięcy, pojawi się kolejny odcinek. Jak prawie umarłeś? Zacznijmy od tego, że prawie umarłem dużo ilość razy. Jestem osobą bardzo nieuważną. Od zawsze. I bardzo dziką. Taką nieagresywną, ale się ruszającą. Do takiego stopnia, że w płodzie mojej matki już się rzucałem. I taki kłopocik się zrobił, że po porodzie trzeba było robić operację ratującą moje życie. Jako noworodek. I to był już mój pierwszy raz. Kolejny wcale nie był dużo później, ponieważ pewnego dnia jako mały dzieciok skakałem sobie tak bardzo radośnie po łóżku. I tak sobie skaczę, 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 no i pykło. Główką o kaloryfer.
Okay.
Na szczęście moja mama usłyszała trzask mojej głowy albo kaloryfera i biegła ze mną na rączkach do szpitala, aby zaszyć mi głowę, zrobić rezonans. Zazwyczaj jak małe jajeczka uderzą o coś twarde, to wypływa żółtko. No na szczęście u mnie tak się nie stało. To już jest drugi raz. <laughs> Wyobraźcie sobie, że niedługo później poszedłem sobie z dziadkiem do garażu. I ten garaż był umieszczony tak na dole górki, powiedzmy, że tu był samochód, tu był garaż, trzeba było zjechać z górki. I on otwierał ten garaż, a ja sobie wszedłem za kierownicę Bobeka, opuściłem hamulec ręczny i zjechałem prosto w dół, nie w dziadka, a w garaż. Moja główka odbiła się jak bumerang od kierownicy, było zabawnie. Pamiętam, że zszokowany wybiegłem z busika i zacząłem biec w stronę babci domu, ponieważ byłem tak przestraszony tym, co właśnie zrobiłem i że ja naprawdę przepraszam, nie chciałem. Ogólnie te historie są delikatne. Ja wiem, że każdy takie miał i było blisko, ponieważ jeden złamał sobie rękę i tak dalej. Słuchaj dalej. Dlatego, że jestem chłopak z Gdyni, bardzo lubię wodę. Uwielbiam sporty wodne i na przykład kajaki lubiłem. Z podkreśleniem na lubiłem. Wszedłem sobie do kajaku z Kubą. On się nie nazywał Kuba, ale tak go teraz nazwę, że to był Kuba. Weszliśmy sobie do kajaku wraz z całą ekipką. W sensie nie wszyscy do jednego kajaku, każdy miał swój kajak. No i pływaliśmy sobie po zatoce przy Władysławowie. Płynęliśmy sobie w jedną stronę, drugą stronę. I jakimś cudem wylądowaliśmy na środku zatoki, kiedy zaczęła się burza.
Sztorm, można i powiedzieć. Zaczyna napierdzielać wiatr. Halo! I byłem z tym Kubą, ja z tyłu, on z przodu. Byliśmy w tym kajaku i wyobraźcie sobie sytuację, w którym ten kajak robił coś takiego. On się przewracał za każdym razem, kiedy był podmuch wiatru. W tej sytuacji na pewno nie pomógł mi fakt, że Kubuś tak panikował, że w pewnym momencie przestał wiosłować w drugą stronę, aby nie wróciło naszej łódki i zaczął powtarzać, że po prostu umrzemy, umrzemy, umrzemy. Po kilkuminutowej walce z żywiołem na szczęście przyszła łódka, która nas zaniosła do brzegu. Dostaliśmy herbatkę, kocyki i kominek i było super. Oj, oj, oj. I to była jedna z tych najłagodniejszych historii z wody. Ponieważ potem Adaś sobie wymyślił, że a ja bardzo lubię deskę. Więc wezmę sobie deskę, wezmę sobie żagiel i będę pływał na desce po wodzie. Windsurfing. <laughs> Oh boy. Ja zawsze byłem pewny siebie. I zawsze każdego potrafiłem wkręcić, że ha, ja to dam radę. No i wyobraźcie sobie sytuację, w którym trzeci raz wchodzę na łódkę, pyta się mnie instruktor: Adaś, czy ty umiesz pływać na desce? A ja wyskakuję z tekstem: no stary, czterdzieści razy już pływałem. Adaś, a powiedz mi, gdzie jest rufa, gdzie jest dziób, jak się trzyma? Spokojnie, pamiętam, pokażę. I faktycznie pamiętałem, ponieważ wtedy słuchałem. Ale to nie znaczyło w ogóle, że potrafię pływać. I słuchajcie, no i trzeci raz pływając na desce, na morzu, w Chorwacji. W momencie, w którym właśnie wejdę na Google i wpiszę Chorwacja, morze, patrzcie, co wyskakuje! <laughs> Miałem pływać z mamą i mama powiedziała: Adasiu, weź tu popływaj, ja muszę poczekać na swoją deskę. No i chwilkę popływałem sobie, o tutaj, ponieważ no, no, no. Miałem wiatr w żaglach, okej? Bardzo się cieszyłem, że mam wiatr w żaglach. I płynę tak do przodu, do przodu, cieszę się, po czym odwracam głowę. Nie widzę brzegu. Ewidentnie widzę tylko już taki malutki pasek brzegu. Jestem ewidentnie na otwartym morzu. Jak się potem okazało, to nie było wcale aż tak daleko, ponieważ musiałem wracać na piechotę, czyli zejść z deski, po prostu płynąć z deską. <laughs> Ale wyobraźcie sobie mnie, jak godzinę siedzę zesrany na desce, dryfując tak naprawdę w zupełnie inną stronę, zastanawiam się, czy na pewno zejść do tej wody. Ponieważ oj, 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 mały Bobo, lat jedenaście, dziesięć i proszę nie atakować mojej mamy. Była odpowiedzialna po prostu, no nie pykło wtedy po prostu. <laughs> Otwieram swój pałac pamięci i zaczynam sobie filtrować każdą rzecz, którą wiem o Chorwacji i o morzu w Chorwacji. I pamiętacie, jak mówiłem o Google? <laughs> W Morzu Adriackim pływają rekiny. Nie jestem w stanie wam nawet opisać, jak przerażony wtedy byłem, kiedy wracałem na tej desce. Pamiętam, jak już dopływałem, patrzyłem do brzegu, byłem jakieś dwadzieścia minut od brzegu i widziałem jakiegoś mudzinka z Bambo, który się tam jakoś mega cieszył, się pytał: how are you, how are you? A ja cały czerwony od płaczu mówiłem: I'm cool, I'm cool.
O Jezu, to było okropne. Halo, licznik, jak tam ci idzie? Generalnie historii, jeżeli chodzi o windsurfing, miałem całkiem sporo, gdzie mnie zarzuciło, zabrało i tak dalej, ale one wszystkie są dosyć podobne do tej i wydaje mi się, że ta właśnie była najbardziej ekstremalna i najbardziej on edge. Ale słuchajcie, ja także jeździłem na rowerze.
Okay.
Jakby wyobraź sobie taką sytuację. Babcia wygląda za mną za okno, jak każda babcia. I ja w kaseczku na rowerku pokazuję do babci: babcia, babcia, zobacz, babcia! Wyobraźcie sobie, że miałem sobie blok i tu mieszkałem. Był on na górce, która miała jakby taki zjazd troszeczkę w dół, o tak. Tu była droga i potem miał zjazd dalej. I ja będę przy tym bloku, mówię do babci: babcia, patrz teraz! I zaczynam zjeżdżać. Babcia oczywiście krzyczy załamana prawie już. Mówi: Adaś, przestań, zatrzymaj się! Szczególnie widzi, że jedzie auto na przykład po prawej. I ja faktycznie zjeżdżając widzę to auto po prawej, mówię: o kurde! I zaczynam wyjeżdżać jakoś, zakręcać, żeby po prostu to auto nie uderzyć. Oczywiście zaczynam wpadać w jakiś poślizg czy cokolwiek, w sensie wiecie, że tak koło zaczyna wam tak dziwnie latać, pałatać. I mijam tą drogę, wywalam się, zaczynam robić fikołki i kończę na drzewie. <laughs> Drzewo mnie na szczęście zatrzymało, ponieważ na samym dole była rzeczka. Ja. Ale przynajmniej nie straciłem przytomności, ponieważ ha, była taka jedna sytuacja. Byłem z kolegą i dostałem nowy rower. Na szczęście moja mama pilnowała, żebym miał kask. Było niewygodny, nie chciałem go i tak dalej, ale jednak najwygodniej było go mieć po prostu na głowie, niżeli gdzieś go tam trzymać przy kierownicy, co nie? Więc na szczęście miałem ubrany kask i chciałem pokazać koledze: patrz, stary, jakie amortyzatory mam, kurde, patrz na mój rower. I wyobraźcie sobie, że są te schody, na samym dole jest droga ekspresowa już ewidentnie obok przystanku i zaczynam zjeżdżać po tych schodach i oczywiście tracę kontrolę nad rowerem, wywalam się, ląduję prosto na twarz, na jakby te schody i tracę przytomność. Jak się już obudziłem, to kolega zdał mi relację, że byłem nieprzytomny przez trzy lub cztery minuty. To było przerażające, oczywiście nic mi się nie stało. No oprócz tego, że jestem teraz taki, jaki jestem. Pominę już kilka wypadków samochodowych, które miałem oraz to, jak prawie zabił mnie tramwaj pięć razy. Prawie umarłem kilka razy. I wcale nie wyolbrzymiam na potrzeby tego odcinka. Mówię jak było. I to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o moją historię dzieciństwa i umieranie i tak dalej. Mam takowych historii jeszcze sporo w zanadrzu. Jeżeli macie ochotę o nich usłyszeć, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście zachęcam was do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco i żeby e, nie oglądać jako ostatni tego typu filmu. Mi coś takiego naprawdę mega przyjemnie się nagrywa i z wielką chęcią jeszcze trochę pogadam o samym sobie. Trochę wolnego od seriali trzeba zrobić, okej? Jak na razie życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i waszego życia. Bądźcie bezpieczni i nie umierajcie. Ahoj!
Here's a little lesson in trickery. This is going down in history. If you wanna be a villain number one, you have to chase a superhero on the run. Now listen closely. Just follow my moves and sneak around. Be careful not to make a sound. Shh. No, don't touch that.